Znowu noga na matę, wykręcam biodra, łapię na nadgarstek, łapię za rękę. Ale znowu nie umiem go wyciągnąć, tak? Jeszcze mam jedno rozwiązanie. Stawiam moje nogi obydwie na matę, ręka idzie na triceps, tak? A tą ręką mogę się podeprzeć, mogę zostawić na łokciu, wszystko zależy oczywiście od wagi przeciwnika, od wielkości przeciwnika, tak? Mogę się tu podeprzeć troszkę na ręce. I teraz idę biodrami do góry i dokręcam moje biodra, tak, do boku, tu. Hop. I jestem u góry. Sweep biodrowy. Jestem tu, idę po kimurę, raz, dwa, nie działa, noga tu i teraz mogę z dołu pójść. Hop, hop.
To nawet było kiedyś, nie?
I jestem w dosiadzie. Było, było.
Pamiętam.
Jeszcze raz. Może nie było z kimury, tylko było klasycznie z uchwytem. Idę tu, biodra, łapię kimurę, nie idzie wyciągnąć, tak? Nogi na matę, możemy się dźwignąć, złapać za triceps, tak? No tak jest bezpieczniej. Tu ważne, żeby moje biodra szły do góry, tak jak mostek robił, tak? Hop. Tak, w takim zwolnionym tempie luźno pokazane. Hop. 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 I jestem u góry. Raz, dwa, trzy.